Ruszać jak najszybciej.
Anna do Moskwy, czy mamy kontynuować patrol, tym razem wolniej?
Mam tu dwie taśmy.
A nie potwierdzam, utrzymuję pozycję. Jeżeli coś by tu przyszło, eliminować.
Znalazłem turban.
Wyrżnęli kozy.
Nie ma tak mieć dobre.
Na 130 też jakiś nasz leży.
A to nie jest przypadkiem strzelec wyborowy?
Właśnie nie wiem.
Musiałem sprawdzić, czy przypadkiem jego
Nie, to chyba nie jest strzelec.
Ja wodny będę ci przed lufą biegał, sprawdzić.
Musiałem to sprawdzić.
na Uralu.
Chociaż może?
Dymny, o, tego nam trzeba.
Anna, jesteś pewien, że straciłeś człowieka na wzgórzu?
No jakiś jest w pojeździe, jakby ktoś chciał.
Tak, dokładnie to sprawdziłem, zanim mi oderwali nogę.
Danio.
No i przyjął. Pomiędzy tymi ciężarówkami ustanawiamy punkt medyczny, że ktoś jest ranny, tam mają być medycy wszyscy.
120 na szczycie.
Anna,
Tak. Czekaj.
Kontakt?
Tak, potwierdzam, 120 na szczycie, schował się za skałami teraz.
Tutaj między ciężarówkami.
No to daleko, to będzie jak w Wolfie, to będzie gdzieś kilometr, nie?
W jeepie masz dymne jakieś potrzebne.
SK, schowaj się.
Tutaj Dimitri do wszystkich na 120, gdzieś tam na wzgórzu pojedynczy kontakt przed chwilą się wychylił, także uwaga na nasz wschodni
Kontakt się wychylił na wschodzie na 120, daleko.
Danio.
Trup spek, o jest tutaj.
W tej pozycji 230 za skałą jest szok.
No nie, już go
Tam na 130 ktoś meldował, że ktoś z naszych.
leży, Leży, tutaj na tym Przewyższeniu.
Test chyba.
No ale to trup?
Trudno, stąd widać, że trup nie rusza się.
No to może jest nieprzytomny, sprawdzi go.
Kurwa.
Nie było rozkazu tam iść.
Cywile gdzie? Też nie żyją?
Kurwa, panowie.
Mam tam iść?
Dobra, gdzie jest ten trup?
Na 130 od naszej pozycji.
Daleko?
Widzę go na załomie.
Na załomie tutaj jak się...
Czyli -1.
Pierwsza góra się załamuje.
Potwierdzam, też go widzę.
Wodny bierz medyka i... Kurwa, i Korna. I lecie tego rannego sprawdzić.
Kurwa.
Moskwa, tutaj Dimitri, wysyłam medyka, namierzyliśmy jeszcze jednego rannego, będzie leciała tam medyk z obstawą, sprawdzimy, skąd ta osoba żyje, odbiór.
To jest Jogo z Anny, on jest trupem.
Kto strzela co chwilę?
Potwierdzone to jest?
Tak, możecie to sprawdzić, ale jak najszybciej.
Skąd masz celownik?
Skręciłem sobie w sztabie.
Przyjąłem.
Byliśmy.
Panowie, szybkie tempo, najprawdopodobniej jest to Jogo, który był sprawdzony, nie żyje, ale idziemy się, musicie się jeszcze upewnić, szybki powrót.
Za twojego...
Anna, przygotuj swoich ludzi do wymarszu dalej po punktach do Foba.
Tak?
On nie żyje, sprawdziłem, a potem straciłem nogę.
No masz dwie.
Anna, jak przyjął?
No,
Twoje zeznania się mieszają.
Gówno milina.
Dali mi protezy. On nie żyje,
Dobra, przyjąłem tempo, wracajcie.
Uwaga do wszystkich drużyn, zaraz będziemy ruszać dalej po punktach do Foba.
Panowie, zaraz będziemy ruszać po punktach do Foba.
Przyjął.
Przyjął.
A, czekaj.
Anna, możesz ustawić już swoich ludzi do wymarszu.
Berek, masz chwilę?
Tak?
Dajcie podłatam, bo widzę, że jesteś pokrwawiony.
Anna, jak przyjął?
Trochę przyjadło.
No ja mam spoko, sporo tego tak.
No okej.
Przygotować swoich ludzi do wymarszu, ruszamy dalej po punktach do FOBA.
Anna przyjął zbiera.
Ale dość sporo oberwałeś.
Wodny, Anna ruszyła za jakieś 10 sekund, wyrusz za nimi w szyku, przemieszczamy się do tego foba, który jest powyżej nas.
Przyjął.
Dobra, Berek, jesteś cały.
Dzięki, ruszamy.
Już zbieramy się.
Czy w Annie wszyscy są już wyleczeni? Borys.
Marszruta na południe.
Żeby nie jebło. Zbierajcie opatrunki po tych pacanach.
Dobra, idą nasi.
Wszystkie drużyny naprzód.
Czy weźmiemy do Chino.
Czołgiem gotów, rusza.
Borys jeszcze się zbiera, chwilka.
Anna, wstrzymaj.
To drugie ciało to był TS.
Obrona.
Dobra, jesteśmy.
Dobra, my ruszamy wedle wytycznych na mapie. W tej samej... Tak samo się ustawiam jak wcześniej, czyli na lewo od Anny.
A gdzie jest Anna?
150.
A już tam poszli za ten przełom chyba.
Okej, Borys już rusza.
Chino! Mam dla ciebie opatrunki jakby co.
Czołgiem rusz. Chodźcie, ruszamy.
Dobra. A gdzie Czacha?
Biegnie.
Jest, biegnie.
Chyba tylko raz zostałem zapytany o to, czy mam medyka.
No tak, ale to
Chyba nie wiem, ale chyba to jest ta, co nas później będzie interesować.
Wszystkie nas interesują.
Nie no, sprawdzimy ten pop, bo to jest niby...
Wszyscy są?
Chyba tak.
Na wschodzie.
Jest, Czacha, Bako i tutaj nas trzech.
Dobra, naruszaj.
Sprawdzę tam. Czy tam wszystko na pewno wybite.
Bako, idziemy.
Anna, wstrzymać? Mam kontakt.
Widzę, pod skałą biegają.
Kontakty prawdopodobnie na 80.
Są. 5, potwierdzam.
Są.
Kurwa, zwaliłeś tą swoją pekaczką.
Jeszcze jeden kontakt się przeniósł. Uwaga, jakieś kontakty na
Teraz już na pewno nie żyje.
To?
Zabity na śmierć.
Biedny sukinsyn, nawet mi go nie żal.
Jedno wyklucza drugie. Jak biedny, to nie może być sukinsyn.
No biedny, bo nie bogaty.
Co panowie się kurwa w czołg bawicie?
No ba.
Ruszamy.
Filozofia.
Nie filozofowuj.
A kto tu leży?
Filozofowuj.
Dobra, Borys.
Wszyscy jesteśmy cali?
Tak.
Tak.
Tak, ten tamten, tamten.
A, okej, dobra.
Czekajcie, podbiorę magazynki.
Uff.
Ruszajcie, dobiegnę do was.
Chodźcie pod nogi. Jak Jimmy skończy.
Czekajcie jeszcze na nasz.
Cino!
Nie, please don't kill me.
<laughs>
Aha, się nabiegałem.
Młyński, ja cię muszę mieć jak najdalej od siebie. Jak ty zaczynasz strzelać, to mi się cały obraz rozjeżdża. Od tego huku.
Ja w pewnym momencie słyszę tylko takie klak, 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 klak. Wy też?
Nie?
No?
Nie.
Buty ci się rozłożą.
No to słyszycie czy nie?
Ta, buty ci się rozłożą.
Nie, nie, jak strzelamy, nie, to w pewnym momencie słyszę, już nie słyszę taki huk, tylko taki klak, klak,
Tak, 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 bo nie mamy stoperów i dlatego nam usług wali.
Mhm.
A dobra, czyli śmierdzę i mam się trzymać z daleka, okej.
No, ja się muszę od ciebie daleko trzymać. Tak to nic nie wyceluję.
Jakiś strzał?
PKśka.
Gleba! To nie na naszej wysokości chyba.
No tam za tych wzgórz chyba, znaczy za tych skał na wzgórzu chyba.
Za tej góry. Ta, oni są za tej góry, nic nie widać.
No jest za daleko są.
Pako! Nie biegaj tak.
Jestem, jestem.
Nie oddalaj się za bardzo, bo kurwa podzielisz los Jimmy'ego. Szczęściarza naszego.
Ale przykro mi, będziesz drugi, nie pierwszy.
Nie no, staram się na tyle, żeby wam już tak nie przeszkadzać to PKśko.
Widzę czubek następnej anteny.
Co widzisz, Boko?
Czubek następnej anteny na
No to oni tam chyba byli, sprawdzali, to nie wiem.
81 2.
Taki dźwięk jakby grzechotnik, nie?
No.
Ruszamy.
Dobra.
Tak jest. Trzymamy tyły.
Dobra.
A tu nowina.
Idź przodem, bo się wpieprzysz.
<laughs> Tam się dymi z tej naszej bazy.
Jeśli ta baza jeszcze tam jest.
Grilla sobie robię.
Chyba tak. Na nasze przyjęcie już nastawili ich ze trzy grille.
Albo im bimbrownię wyjebało.
<laughs>
Kurde, chodziarze jedni nas wyprzedzili już. O, obiadek po prawej.
Coś tam hasa.
Dobra, dajemy na posterunek.
Dobra, dobra.
No właśnie ciebie szukam, nie widziałem. Duchy idą. Do środka.
Kurwa.
Duchy idą! Arma do środka!
Czołgiem jeszcze na zewnątrz.
Którędy to jest wejście?
Chodź, nie idź, nie oddalaj się.
No, No wejścia szukałem tylko.
Do środka.
Będzie nic widać, można wejść na tę wieżę.
Dobra panowie, wodny jest przy północnym murze, zróbmy tutaj zbiórkę.
Czekaj, jeszcze nie.
Obsadzimy bunkier na zachód od was i na północny wschód od was.
Uwaga, wszystkie drużyny wewnątrz jest namiot medyczny, skrzynki z amunicją. W razie potrzeby dobrać, co potrzebne wszystkim
Janki, jeżeli masz potrzebę, podbierz medykamenty. Ludzie, którzy mają potrzebę brania amunicji, możecie ją pobrać w skrzynkach, reszta na stanowiska strzeleckie.
Kurwa, zaraz zemdleję.
Anna Domostwa, zajmiemy bunkier na południowy zachód.
To jest wejście jakieś?
Nie wiem.
Przyjął, tylko ostrożnie.
Można by skorzystać z tamtej strony
Tutaj czuwam, z której strony jest wejście?
Anna.
Czekam na jakiekolwiek wezwanie.
Anna.
Powtórz?
Anna! Zająć
Mówię, że
Czugun pyta o wejście.
W namiocie czekam na jakiekolwiek wezwanie.
Kurwa.
Kurwa, do zachodniej.
Na południowy zachód, na południe, na południe! Anna!
Berek.
Południa! Południowy zachód i południe, bunkry 2!
O kur... Berek nie żyje.
Kurwa.
Obejmuję dowodzenie, słuchajcie panowie.
Trzeba czekajcie.
Ała!
Ja próbuję się rozeznać.
Czekajcie, ja gdzieś się takie znalazłem.
Południowy zachód i południe, dwa bunkry.